i znowu to samo. Pierdzielę ten szmer Idę na bojdy. O! jedzie. Mamo, a kupimy mięso na sasłyki? Synu, nie mówi się sasłyki, tylko szaszłyki. E, sasłyk, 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 sasłyk. sasłyk. Mamo, bo masaż mówi na mnie sasłyk. To weź ty powiedz temu głupcowi, jak jesteś głupi, to idź do Krychnowic. Dobrze. Synu, a co ty taki zapłakany jesteś? A bo masaż mówi na mnie Sasłyk. A to stary ch... jeden. E sosły. Jak jesteś głupi, to idź do Krychnowic, ty stary głupi... Eee... Co za gówniarz jeden. Dobrze ci. Nie odzywaj się do dzieci, jak idą drogą.